Czy możemy ufać Biblii, skoro była ona tłumaczona i przepisywana tak wiele razy? To pytanie jest powszechnym nieporozumieniem. Niektórzy ludzie myślą, że Biblia była spisana w jednym języku, później przetłumaczona na inny język, później na jeszcze inny i tak dalej, aż w końcu została przetłumaczona na język, w który ją obecnie czytamy. Założenie tu jest takie, że skoro Biblia była przepisywana tak wiele razy i w różnych językach, to musiała ulec skażeniu. Analogia głuchego telefonu jest tu często używana, a polega ona na tym, że jedna osoba mówi zdanie do drugiej osoby, która przekazuje je następnej i tak dalej, aż to zdanie w momencie przekazania go ostatniej osobie jest w dużym stopniu zmienione. Na szczęście ta analogia nie ma nic wspólnego z tym, w jaki sposób biblijne księgi zostały przetłumaczone. Weźmy za przykład Nowy Testament. Uczniowie Jezusa napisali jego księgi w języku greckim i pomimo tego, że nie posiadamy tych oryginalnych tekstów, to mamy około sześciu tysięcy kopii greckich manuskryptów, z których część była spisana w bardzo krótkim czasie po oryginałach. Te manuskrypty są zgodne ze sobą w dziewięćdziesięciu dziewięciu i pół procent. To oznacza, że tylko w pół procencie tych kopii istnieją jakieś rozbieżności. Ale jeśli przyjrzymy się im bliżej, to odkryjemy, że są to zazwyczaj błędy w pisowni lub drobne zmiany w słownictwie. Na przykład zamiast Jezus może być napisane Jezus Chrystus. A więc prawdziwa ilość różnic w tekście jest ekstremalnie mała. Dlatego możemy stwierdzić, że posiadamy niesamowicie dokładny zestaw oryginalnych manuskryptów. A więc tłumacząc Biblię, nie używamy do tego tłumaczenia innego tłumaczenia jeszcze innego tłumaczenia. Raczej tłumaczymy z oryginalnego języka na nasz język. Jest to proces jednostopniowy, a nie złożony proces, który prowadzi do skażenia. Nie tłumaczymy Biblii z oryginalnych języków na angielski, a później na hiszpański, a później na polski. Raczej tłumaczy się ją z oryginalnych języków na angielski, albo na hiszpański, albo na polski. Ten sposób używany jest przy każdym tłumaczeniu Biblii. Z tego powodu tłumaczenia Biblii są bardzo dokładne i możemy im zaufać odnośnie tego, co było w niej oryginalnie napisane. Następujący wykres to kompilacja różnych starożytnych pism, która przedstawia ilość ich istniejących kopii i ilość czasu pomiędzy oryginałem a pierwszą kopią tego pisma. Jeżeli to Biblia jest zawsze wybierana jako niewiarygodna, to te wszystkie inne pisma także muszą być odrzucone. A więc odpowiadając na tytułowe pytanie, oczywiście możemy całkowicie zaufać Biblii. Bóg zachował swoje słowo mimo niezamierzonych potknięć i umyślnych ataków człowieka. Możemy mieć całkowitą pewność, że Biblia, którą czytamy dzisiaj, jest tą samą Biblią, która została oryginalnie spisana. Biblia jest Słowem Bożym i możemy jej zawierzyć.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, jednak najważniejsze jest to, co się stanie z tobą po śmierci. Jeśli jeszcze nie zaufałeś Chrystusowi i nie byłeś narodzony ponownie, to twoim przeznaczeniem jest wieczność w piekle. Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, bo wszyscy złamaliśmy Boże prawo i zasługujemy na karę i nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. Zrozumienie tego jest pierwszym krokiem do osiągnięcia zbawienia, bo nikt nie weźmie lekarstwa, jeśli nie wie, że jest chory. Na szczęście Bóg zapewnił nam lekarstwo. On stał się człowiekiem i umarł na krzyżu za nasze grzechy. On zapłacił okup, abyśmy mogli być wolni. Zbawienie jest darem od Boga i otrzymuje się je przez wiarę z Jego łaski. Więc jeśli chcesz uniknąć kary za swoje grzechy, zaufaj Chrystusowi już dziś, a staniesz się nowym stworzeniem. Następnie dołącz do dobrego chrześcijańskiego kościoła i studiuj Boże Słowo, by rozwijać się w duchu i podziel się dobrą nowiną z innymi.